Grand Prix Wózków Autonomicznych. Brzmi kosmicznie? Nie. Udało nam się zlepić kilka firm, zamknięty przemysł i pokazać Wam najlepsze zastosowania w zupełnie inny sposób. Mamy ze sobą Wobit, Innovatikę, Schmalz, Marcin Gwóźdź, cała ekipa przemysłu. Jesteśmy tutaj dzisiaj dla Was i pokażemy niejedną ciekawą konkurencję, prawda?
Tak, i trzeba jeszcze wymienić Estuna, bo w końcu gdzie jesteśmy? W siedzibie Estuna pod Wrocławiem.
Dokładnie tak.
Estuna też dzisiaj zobaczycie. Co mogę powiedzieć? Trzeba uważać, co się mówi. Parę miesięcy temu chyba powiedziałem, że przejechałbym się wózkiem AGV. I jesteśmy tu dzisiaj.
Więcej nie trzeba mówić, podchwyciłam.
No właśnie.
Jesteśmy my, NIXAL. Zaczynamy!
Zaczynamy.
Konkurencja numer 2. Roboty będą robić ósemkę wokół przeszkód. Jak im pójdzie, jak blisko dojadą. Jeden ma widły, drugi nie. Jeden się kręci dookoła, drugi nie. Więc zobaczymy, jak blisko podjadą, czy dojdzie do kolizji. I na to wszystko pojawi się jeszcze pomiędzy Pietrek z przejściem dla pieszych.
I czy będziemy driftować? Będziemy?
Nie wiem, czy będziemy. Mówisz, że Fast and Furious pójdzie?
No właśnie nie wiem, będziemy skręcać tylko w lewo, jak pewni sportowcy, czy w prawo też będzie?
Nie, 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 nie robimy tutaj. Będziemy skręcać w różne strony. Robimy mimo wszystko, panie prezesie, ósemkę, po czym jeszcze musimy wrócić.
A, czyli jednak.
Jak im pójdzie?
Uuu, no to
Zobaczymy.
trzymamy kciuki.
Panowie, co wy tu robicie?
Mamy tutaj zawody.
Jakie zawody? Stary, oddaj moją AGV-kę. Na produkcji się pali, na magazynie się pali, a wy co, tutaj się bawicie?
Praca nie zając, ej.
Jaką twoją, jaką twoją? No.
Z jakiego wy w ogóle działu jesteście?
Chciałeś? Mamy tutaj dział R&D i testujemy najnowsze rozwiązania w bardzo ekstremalnych warunkach.
Wy to się na niczym nie znacie.
No to ty się znasz. Fajnie widzieć, że potrafi skręcać w różne strony, nie tylko tak jak na żużlu, nie?
Nie no, to jest...
No to też, no ale z drugiej strony słuchaj.
Ale to jest bardzo ciekawe, jaką on ma mobilność, nie? Bo poza tym, że potrafi skręcać, potrafi jeszcze jeździć po ukosie, w przód, w tył, w bok.
Ale zobacz, jakie ma kolorowe światełka. To jest to.
Tak.
A robiliście kiedyś prawo jazdy na motocykl?
To jest to.
Nie.
Nie?
A, to nie wiecie, co to są problemy z ósemką.
Ale ewidentnie wózek nie ma.
Ale ja byłem wyrywaną ostatnio, także <laughs> ja wiem, co to znaczy
No to git.
Większość z nas miała problemy.
problemy z ósemką.
Tak, no. Wiemy, Przemek, że było ci naprawdę ciężko.
Tak.
No, takim największym problemem to jest fiksacja na tym, czego nie może zrobić. Taki wobicik to pewnie się nie fiksuje na danym punkcie, gdzie nie może pojechać, a jak kręcisz taką ósemkę na motocyklu, to zawsze musisz patrzeć w to miejsce.
Dziś żeśmy przez chwilę rozmawiali ze sobą.
A, no właśnie, no tak.
Piotr,
Podjechał
Ten mu tam zamrugał.
No.
buziaczek i pojechał dalej.
Kalma, kalma, jadę jeszcze raz.
No, światełko, a ciekawe, czy byśmy sobie teraz tak na nim ktoś usiadł? Można, nie można? Pewnie nie można. Nie?
No można.
Wszystko można.
No, Piotrek?
Pietrek by mógł.
<laughs>
Ale czy powinniśmy?
Pietrek mógłby spróbować go zatrzymać w ogóle.
Są rzeczy, które warto i które się opłaca.
Tak.
To mi się nie opłaca, ale warto. <laughs>
I w sumie tak jak patrzę na kolorystykę, to coraz bardziej myślę o świętach. Szybciej niż nawet niż w Lidlu.
Tak, a nie, no w Lidlu już
Już są?
A nie polecieli już?
widziałem szybkie dni świąteczne.
Do mnie już dotarło, tak. Co ty, człowiek?
Mamy październik, a tutaj między sniczami są Mikołaje.
Okej, wyszło na to, że kupuję w Biedronce, dobra.
Sprawa się musi zgadzać, co ty? No przecież nie śpimy, trzeba wzbudzić potrzebę.
Patrzę, czerwony, zielony, drugi.
No już koniec.
Wywinął się.
Już? No już. <laughs>
Wczoraj
Tak, oglądaliście?
Oglądamy.
był Międzynarodowy Dzień Animacji. Podobno dalej najlepszą bajką według Filmwebu jest Coco.
Coco jest świetne.
Kurde, nie powiedziałem, jest fajne, ale żeby to była najlepsza bajka?
Oglądałem to z 10 razy.
Tak? Tak.
Jestem wielkim fanem Coco.
Okej. Ja chyba nawet taki Spirited Away to sobie.
Ścieżka dźwiękowa też. O, Spirited Away to jest
Fajny jest.
No.
Ghibli w ogóle.
Tylko to nie jest chyba animacja dla dzieci, nie? To jest...
To jest taka, tak 10 lat trzeba mieć, 12, bo tam są duchy, nie?
No.
Znaczy mi się wydaje, że...
No w Coco są trupy, nie?
No tak. <laughs> No. Ale inaczej
Ale w czym?
W Coco.
przedstawione.
Coco, a, w kolejny zawodnik.
Wszedł w wiraż.
On już jedzie?
Widać zupełnie inną technikę.
On trenuje, czy on jedzie?
Zupełnie inną technikę, nie wiem, czy zauważyliście. Że on tak bierze to tak nieśmiale na początku, ale potem przyspiesza.
A? <laughs> Znaczy no, to powiem ci, że wydaje mi się, że za szeroko zrobił ten łuk.
No. Mówisz, że za szeroko? Myślę, że to jest inna technika.
<laughs> Ktoś by po wewnętrznej mógł go minąć.
To jest inna technika. I tutaj właśnie jest to, na czym by się wykrzaczyło większość właśnie zawodników żużlowych.
Tak, bo na żużlu w lewo, tak? Tak.
Tak.
To jest to drugie lewe.
Tak. Widać różnicę między tymi wózkami już taką technologiczną.
Tak, ten jest niebieski, no.
Ten jest niebieski.
I nieco wyższy.
Tak, tak.
I nieco wyższy.
Nie wiem, czy zauważyliście.
Grunt to właśnie konkretne, merytoryczne komentarze.
Tak jest.
Po to was zaprosiliśmy. Dzięki wam, że przyjęliście to zaproszenie.
Tak.
Na nas zawsze możesz liczyć.
Zdecydowanie ten wózek może podobać się kobietom.
Tak, definitywnie. Ja też lubię niebieski, mi się też podoba.
Tam wysoki, dlatego.
Ale jest wyższy ode mnie, więc już go nie lubię. I to wcale nie chodzi o rozmiar.
Zza kulis dostajemy okejkę.
I to jest relacja numer.